Waga, witam Ciebie. Jest to horoskop. O, zobaczymy, co nam wypadło. Karta gwiazdy. Zobaczymy, czy ona przyniesie jakąś energię do całego Twojego tygodniowego horoskopu. Może jakieś uzdrowienie. Więc jest to horoskop od 27 października do 2 listopada. Z kart tarota wyciągnę dla Ciebie po jednej karcie do każdej sfery życia. Chyba, <laughs> spójrz, gwiazda wypadła. To jest rzadkość, jednak to jest silne przesłanie. Też użyję do tego kart wyroczni. Pierwsza karta to jest wolność. I mamy nowa miłość, new love, to pięknie. Więc Wago, tydzień przynosi intensywne emocje i momenty, <laughs> diabełek, które mogą wywrócić Twoją perspektywę do góry nogami. W uczuciach pojawia się właśnie diabeł, ale też on ma dużo bardzo dobrych stron. Po pierwsze, jest to namiętność, przywiązanie silne, no ale też ma takie może nie do końca dobre, jak uzależnienie od kogoś lub czegoś. Więc ta karta, która każe spojrzeć głębiej, czy to, co czujesz, daje ci wolność, czy raczej cię wiąże. Możesz w tym tygodniu dostrzec, że pewne relacje lub emocje trzymają cię w miejscu, choć serce już dawno pragnie czegoś nowego. To jest bardzo interesujące dla ciebie. W myślach trójka mieczy. Ból, rozczarowanie, może jeszcze echo dawnych ran, ale właśnie dzięki tej karcie możesz zobaczyć, co naprawdę wymaga uzdrowienia. I tam mamy tu gwiazdę, która nam wypadła. Jednak z tym uzdrowieniem. To czas szczerości wobec siebie, bez maski i wymówek. Przestań udawać, że nic cię nie boli, tylko gdy to powiesz głośno, o tak, to może w końcu w to uwierzysz. To, co zostanie nazwane, może zostać uleczone. To znaczy, jeżeli coś cię boli, powiedz o tym sama przed sobą, głośno. Nie mówiłam, że musi to być powiedziane do kogoś. Przyznaj się do tego. I wtedy będziesz wiedziała, że to wymaga uleczenia, bo cierpisz.
I teraz tak, w codzienności, to znaczy praca, tak, tutaj obowiązki domowe, finanse, mamy gwiazdę, promyk nadziei, odnowa, też inspiracja. Mimo emocjonalnych turbulencji pojawia się światło, które prowadzi cię naprzód. Ona zawsze świeci, żeby pokazać nam kierunek, gdzie my idziemy. Gwiazdy, gdy świecą, jest widniej, prawda? To idealny moment, by wrócić do marzeń, które może porzuciłaś i przypomnieć sobie, że nawet po najciemniejszej nocy, nie wiadomo jak długo by trwała, wstanie w końcu ten świt. To jest bardzo ważne. W działaniach prowadzi cię sprawiedliwość, może być to ostra energia, czas decyzji, bilansu i równowagi. To jest sprawiedliwość. Jeśli coś było nieuczciwe, teraz zaczyna się wyrównywać. Niektórzy nazywają to może nawet karmą, tak? O, że dopadła kogoś karma. To moment, by działać uczciwie wobec siebie, no i wiadomo, innych też, tak? Nie z poczucia winy, lecz z potrzeby wewnętrznego porządku. To jest dobre dla ciebie. A że to jest twój znak też z takim wagą jak w sprawiedliwości, to jest po prostu dopełnienie. Z kart wyroczni płyną dwa przesłania. Pierwsze to jest wolność, freedom. To zaproszenie, by odciąć się od emocjonalnych więzów, które cię krępują. I teraz sobie przypomnij tego diabełka w emocjach, prawda? Wolność nie zawsze oznacza odejście. Czasami to po prostu odzyskanie przestrzeni w sercu, które było długo zablokowane lub należało całkowicie do kogoś innego, ktoś kontrolował uczucia. Odważ się poczuć lekkość, tak, wolność. Nawet jeśli oznacza to pozostawienie czegoś za sobą, bo to jest bardzo potrzebne dla ciebie. Z kart wyroczni druga to jest New Love, nowa miłość. To może być ktoś nowy, ale równie dobrze może to być nowa wersja ciebie. Otwierasz się na energię, która jest świeża, czysta, szczera. Może nawet zauważysz, że świat znowu ma kolory, a serce rytm. Tak? To znaczy, to może być też nowa wersja ciebie. Miłość, która nadchodzi, nie ma ciężaru przeszłości. Piękna energia. Właśnie. A tydzień wago, patrząc na cały ten rozkład, to podróż od twojego emocjonalnego uwięzienia ku wolności i odrodzeniu.
Tak, dokładnie tak. Więc teraz nam potrzebna będzie mantra dla Ciebie na cały tydzień. Mantra, którą możesz powtarzać codziennie, jak często będziesz potrzebować. Nawet kilka razy dziennie, jak to mantra jest, powtarzasz nawet na okrągło, nawet 10-12 razy, także tutaj nie ma jakby, możesz i to popaść w taki stan powtarzania, jeżeli potrzebujesz. Nie ma tutaj czegoś minimalnego. Maksymalnego też nie. I teraz mantra twoja. Uwalniam to, co mnie ogranicza. Jestem gotowa lub gotowy przyjąć nową miłość w sobie i wokół mnie. Może taka być? Możesz to sobie przełożyć jakoś inaczej, jeżeli czujesz trochę inaczej, ale tego potrzebujesz, takiej mantry, żebyś głośno powiedziała i powtarzała to o tym uwalnianiu i przyjęciu nowego, na przykład nowej wersji siebie. Życzę cudownego, magicznego tygodnia dla wagi.